Pogadanki w piżamach, żeby było miło, słodko i fajnie. Ale to nie jest o piżamach, to jest o mnie, o moich zmianach, o moim życiu. Także jeżeli ja siedziałabym bez niczego, to też by było <laughs> ważne. Kim ja tak naprawdę wewnątrz jestem? Kim jest ta moja dusza? Ja nie wiem, ja potrafię <laughs> cieszyć się z wszystkiego. Nie wiem, nawet czasami coś sobie kupię bardzo taniego za 10, za 20 zł i mogę kilka dni chodzić i na to patrzeć i wow, jakie jest super, że akurat tego potrzebowałam, jestem szczęśliwa od tego. Teraz jestem gotowa na coś i robię coś. A kiedy będziemy tą pierwotną energię brać dla siebie i czuć, że ona jest dla nas, ona jest nam potrzebna, to wtedy będziemy ją powielać i jej będzie się stawało jeszcze bardziej, bardziej, więcej, więcej, więcej. I wtedy jak napełnimy się sami, tej energii będzie tak dużo, to wtedy będziemy mogli ją oddawać innym. Dobrze, ja sobie zawsze myślałam, że w moim życiu przyjdzie moment, przyjdzie takie uczucie, dobra, wszystko już mam, już jestem gotowa, ale tak naprawdę zrozumiałam już jakiś czas temu, że to uczucie, że jestem gotowa, to tak naprawdę nie jest żadne uczucie, to jest decyzja. To jest moja i decyzja każdego, że dobrze, teraz jestem gotowa na coś i robię coś. Także to jest decyzja, a nie uczucie. To jest jedno. Drugie, to myślałam, że żeby zrobić coś takiego fajnego tutaj, <laughs> żeby Wam opowiadać o czymś fajnym. I sobie pomyślałam, dobra, to będą takie na moim Instagramie różne, przeróżne pogadanki w piżamach. <laughs> Żeby było miło, słodko i fajnie. Jakby co, to ja chyba będę dość często powtarzać, że nie wiem, może tak chcę na ten moment, może tak na ten moment dla mnie jest ważne, żeby moje życie wyglądało słodkie, miłe i fajne. To dla mnie jest takie może must have i takie, że ja po prostu lubię, żeby wszystko było fajne, dopieszczone. Później Wam jeszcze też dodam i pokażę różne rzeczy, które ja w całym swoim życiu robiłam. To było czy to malowanie obrazów, czy to nawet robienie bukietów. Ja po prostu cieszę się, że nie wiem, czy to dar, czy to moje umiejętności, ale skądś to umiem, skądś to mam Nie wiem skąd, ale jakiś czas temu odkryłam tego, ale nigdy nie ceniłam tego. Myślałam, że o, no to przecież tak wszyscy. Jest na przykład, nie wiem, jakieś święto Halloween, coś tam, muszę zrobić jakieś dekoracje i po prostu, nie wiem, 10 minut, ja wszystko, co <laughs> wezmę z domu, poskładam i już jest fajnie, super to wygląda. I to też taki, wydaje mi się, moja cecha dobra. Nie wiem, dlaczego to teraz mówię, ale uczułam, że mam to teraz wam powiedzieć, że to jest ważne. Chcielibyście mi uwierzyć, jeżeli będziecie potrzebować do mnie przyjść, to musicie tak naprawdę wiedzieć, kim ja tak naprawdę wewnątrz jestem, kim jest ta moja dusza, kim jest ten mój środek, żebyście zobaczyli, czy ja na pewno będę rezonować razem z wami, czy moja osobowość będzie bliska wam, bo do kogo byście nie poszli, do psychologa, do psychoterapeuty, do innego hipnoterapeuty, ogólnie, nie wiem, jakieś tam malować obrazy, żeby pobudzać ogólnie swój umysł i żeby zacząć siebie zmieniać, to najważniejsze jest wybrać tą osobę, która będzie bliska wam, którą poczujecie, której będziecie wierzyć, którą zobaczycie, że ona jest tak naprawdę szczera, że ona jest dla was i że wy chcecie być razem z tą osobą, wy chcecie z nią się zmieniać. Ona daje wam coś, daje takie poczucie tego fajnego momentu, tego fajnego jakiegoś flow, że wy po prostu widzicie, że ja chcę też podobnie odbierać świat, ja chcę też być w podobnym miejscu, może w zupełnie innym, tylko że ja widzę tam coś w niej, widzę część siebie, którą albo chciałabym być, albo już jestem, albo to po prostu jakoś rezonuje z moim wnętrzem, z moim sercem. Pokażę mnie w jakiś sposób, w którym możecie mnie dostrzec, możecie mnie zobaczyć, możecie sprawdzić, czy w ogóle ja jestem, nie wiem, blisko was, czy ogólnie chcecie tu być i mnie słuchać. I wydaje mi się, że to jest takie fajne i my musimy siebie otaczać tymi osobami, z którymi nam chce się rosnąć, z którymi nam chce się zmieniać, z którymi po prostu widzimy, że po prostu nam dzień się zaczyna, że my się uśmiechamy, że pojawiają się te prawdziwe emocje w naszym życiu i że my po prostu cieszymy się. Ja nie wiem, ja potrafię <laughs> cieszyć się z wszystkiego.
Nie wiem, nawet czasami coś sobie kupię bardzo taniego za 10, za 20 zł i mogę kilka dni chodzić i na to patrzeć i wow, jakie jest super, że akurat tego potrzebowałam i jestem szczęśliwa od tego. I wydaje mi się, że nasze życie powinno takie być, że my powinniśmy się po prostu cieszyć ze wszystkiego, co jest wokół nas, czuć siebie z tym wszystkim światem, z tymi wszystkimi ludźmi, z tym wszystkim, co nas otacza. Musimy się czuć, <laughs> że to jest fajne i że my chcemy tam być, że to jest świat dla nas. Musimy tak naprawdę zrozumieć, że wszystko, co mamy w tym życiu, to wszystko jest dla nas, ono nie jest dla kogoś i że żyjemy dla siebie i kiedy zaczniemy siebie lubić i siebie kochać, to zobaczymy, jak nagle te osoby, na przykład którym, nie wiem, dzieciom, swoim partnerom, że oddawaliśmy jakby dla nich ten cały świat, a oni po prostu tego nie do końca wiedzieli, nie do końca przyjmowali i jakby my czasami czujemy się tak, że my komuś wszystko oddajemy, a dla nas nikt. A to tylko dlatego, że my tą całą energię, co mamy, po prostu wydajemy ją kogoś i u nas jej już nie zostaje. A kiedy będziemy tą pierwotną energię brać dla siebie i czuć, że ona jest dla nas, ona jest nam potrzebna, to wtedy będziemy ją powielać i jej będzie się stawało jeszcze bardziej, bardziej, więcej, więcej, więcej. I wtedy jak napełnimy się sami, tej energii będzie tak dużo, to wtedy będziemy mogli ją oddawać innym, oddawać naszej rodzinie, oddawać partnerom, oddawać dzieciom, oddawać wszystkim, kto jest wokół nas. A tak naprawdę, kiedy będziemy siebie wewnątrz kochać i mieli siebie tak dużo, że po prostu kiedy będziemy się dzielić z innymi, to ta energia będzie rosła i będzie jak taką, jakimś wulkanem będzie wybuchała, że my będziemy taki chodzić w tym życiu, po tym świecie i myśleć, komu jeszcze się uśmiechnąć, komu jeszcze coś podarować, co jeszcze dla kogoś zrobić. Ale to się wydarzy wtedy, kiedy zaopiekujemy się najpierw sobą, zaopiekujemy się swoim wnętrzem, zaopiekujemy się swoją energią, zaopiekujemy się swoim wewnętrznym światem, pokażemy sobie, że tak, ja jestem ważny w tym życiu, to życie jest dla mnie. A jeżeli przyjdą jakieś złe, smutne momenty, smutne sytuacje, to tylko dlatego, żeby nam pokazać, że coś jeszcze mamy do zrobienia, coś jeszcze mamy sobie uświadomić, coś jeszcze mamy przepracować. Jeszcze musimy zrozumieć jakąś bardzo ważną lekcję w naszym życiu i jeżeli to zrozumiemy, to Pójdziemy dalej, pójdziemy wyżej i już więcej ta lekcja życiowa w naszym życiu się nie pojawia. <laughs> Także jeżeli dosłuchacie do końca, to super, a jeżeli was, nie wiem, <laughs> nie wystarczy wam siły i czasu, też zrozumiem, ale musicie zrozumieć i szanować swój czas i po prostu wybierać to, co dla was jest ważne, to, co wam jest potrzebne i szanować swój czas i wybierać siebie. Także to każdego jest decyzja. Ja chciałam opowiedzieć, mam tutaj bardzo taki fajny notatnik. Ogólnie to mam mega dużo kolorowych notatników. Lubię pisać takimi <laughs> różnymi kolorami. Może dlatego, że jestem taką twórczą osobą i wszystko w moim życiu to musi być kolorem, bo jak jest szare, czarne czy fioletowe, to jest smutne i takie, no po prostu nie moje, nienaturalne i tyle. W tym notatniku i w innych też różnych, których mam bardzo dużo, ja sobie zapisywałam zawsze swoje różne lekcje, te trudne, te, co po prostu wchodziły mi w pamięć i ja myślałam, dlaczego to się wydarzyło. I później po jakimś czasie rozumiałam dlaczego. Kiedy sobie tą lekcję uświadomiłam i zrozumiałam, to już takich momentów nigdy się w życiu więcej nie powtarzało. Także te wszystkie historie i pogadanki w piżamach będą o moich życiowych lekcjach, takie może ciekawostki ogólnie o moim życiu. To będzie takie na luzie, dlatego będzie w piżamach, żebyście wy się czuli, że ja nic przed wami nie ukrywam. Ja chcę pokazać wam swój świat taki naturalny, jaki jest, żebyście nie myśleliśmy, że ja jestem jakimś super, nie wiem, jak psychologiem na znanym lekarzu, ja tu mam 10 dyplomów, będę was uczyła, żebyście robili tak, tak, tylko tak, tak, tak i w żaden sposób nie inaczej. Nie, ja chcę być po prostu waszym jakimś przewodnikiem dusz, po prostu otworzyć swoją duszę przed wami, przed światem i żebyście to wy zdecydowali, czy ta moja dusza w jakiś sposób rezonuje z wami, czy nie. Jeżeli nie, to wszystko zrozumiem. Jeżeli tak, to bardzo chcę wam pomóc zmienić swoje życie, pokazać, że to jest bardzo łatwo i może nie łatwo, tylko to nie jest nic trudnego do zmiany, tylko musimy podjąć ten pierwszy krok, ten krok działania, żeby to zrobić. Także przepraszam, że było tak długo, ale moje luźne pogadanki w piżamach będą o różnych historiach fajnych z mojego życia, których bardzo dużo wszystkiego się nauczyłam i sobie zrozumiałam. I wydaje mi się, że to będzie fajne Wam do zrozumienia I może w tym czymś odkryjecie siebie, bo jak wszystkim opowiadam to, co tam przeżyłam, jak to wpływało na moje życie, to wszyscy wow, naprawdę to jest takie fajne i że chce się ciebie słuchać. Także chcę Wam o tym opowiadać. Mój strój. Nie mam zbyt dużo piżam, także nie za bardzo <laughs> będzie się zmieniał, ale jeżeli to będzie fajne, to może sobie zainwestuję w różne piżamy, żeby było fajnie, ale to nie jest o piżamach, to jest o mnie, o moich zmianach, o moim życiu. Także jeżeli siedziałabym bez niczego, to też by było <laughs> ważne. Dobra, nie będę siedziała bez niczego, bo to już byłaby przesada. Życzę Wam dobrego dnia i pamiętajcie, że to życie jest wasze i że tak naprawdę wy decydujecie, jakie ono ma być i kim chcecie w nim być, jak chcecie czuć, jak chcecie, żeby świat wyglądał wokół was, bo tak naprawdę to życie jest wasze, tylko wasze i nikogo innego. I po, nie wiem, po 50, po 80, po 100 latach prawie nikt nie będzie o was pamiętał i czasami myślimy, że my tyle błędów w życiu zrobiliśmy, że po prostu coś straciliśmy, ale najważniejsze, żeby zrobić ten pierwszy krok i żeby zacząć myśleć o sobie. Kiedyś ja myślałam, że myślenie o sobie to tylko są złe takie osoby, które myślą o sobie i są egoistami, ale to nieprawda, bo one wybierają siebie. To przyszliście wy na ten świat nie żeby zadowalać potrzeby innym i żeby innym robić dobrze, tylko przyszliście, żeby wybrać siebie, żeby robić sobie dobrze i żeby świat był dla was fajny, miły, piękny i żebyście wyczerpaliście energię, siły z niego i żyliście tak, jak chcecie. To do zobaczenia <laughs> w kolejnych odcinkach z piżamami.